Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie walka potworów. Ja jestem oczywiście Borixsi i zapraszam was do oglądania. Ale zanim zaczniemy, zostawcie suba, łapkę w górę. Nie zapomnijcie, że filmy są co 2 tygodnie. A ja już nie przedłużam i zaczynamy. I zapraszam do oglądania. Dobra. Tutaj znowu, dzisiaj znowu bitki. Tym razem najmocniejszych potworów. Dobra. Dzisiaj zmieniłem swój kolor na pomarańczowy, bo jest Halloween. Znaczy i dalej jest ten sezon, w sensie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, przechodzimy do filmu. Dobra. Warden kontra Golem. To jest oczywiste, że Warden wygra. To jest oczywiste, że Warden to wygra. Dobra, już go tutaj respimy. Dobra. Dobra. I Iron Golema. Gdzie ten Iron Golem tutaj? Dobra, mamy Iron Golema. 3, 2, 1, fight. No i Golem został rozwalony przez Wardena. Warden przechodzi do ćwierćfinału. Dobra. Teraz jest Evoker kontra Vindicator. Ja obstawiam, że Vindicator wygra. Ale najpierw Evokerek. Gdzie ten Evoker jest? Tutaj, dobrze. I Vindicator. 3, 2, 1 i fight! O, Weksy przywołuje. No i Vindicator go rozwalił. Vindicator przechodzi do ćwierci finału. Dobra. Dobrze. Dobra. Teraz mamy Hoglin kontra zombifikowany Piglin. Zombie Pigman. Ja obstawiam, że Zombie Pigman rozniesie Hoglina. O, a ja zbiorę expa. Dzięki. A i jeszcze ten Zombie Pigman. 3, 2, 1, fight!
Lak. No i Zombie Pigman go rozwalił. Przechodzisz do ćwierci finału. Ziomalu. Ok. A, dajemy go tu. A teraz Vex kontra Pillager. Ja mówię Pillager. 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 Pillager go rozniesie. Dobra. Najpierw zaczynamy od Pillagera, a później Vexik. 3, 2, 1, fight. Dobra, dawać. Nie trafił. Ok. O, ale combo. Ja obstałem, że Pillager. No i Pillager go zniósł. Rozniósł go Pillager. Dobra, teraz druga połowa. Wither kontra Ravager. Ja mówię Wither. Wither wygra. Idziemy zrespić tego Withera. Dobrze. I później Ravager. Dobra, jest Ravager. Dobra, niech ten Wither wybuchnie. A, dobra, tutaj jest. 3, 2, 1, fight. O, Wither go robi. Wither go robi. Dobra, obserwujemy walkę. Jak widzicie, Ravager dostaje strzały. Ale Ravager dostaje. No i Wither go tutaj rozwalił. Wither przechodzi do ćwierci finału. Piglin Brutal kontra Zoglin. Ja mówię Piglin Brutal. O, a ja zbiorę expa. I później Zoglin.
3, 2, 1, fight. Piglin Brutal. Brutalek go rozniósł. Na strzępiki zdekapitował. Piglin Brutal przechodzi do ćwierci finału. Teraz Enderman kontra Witherowy szkielet. Ja mówię Enderman. Edek. Ja mówię Edek. Edek z krainy połamanych kredek. 3, 2, 1, fight! No i Enderman wygrywa. Chodź tu. A dobra. Trzeba go skasować. Enderman do ćwierci finału przechodzi. Shulker kontra Blaze. Ja myślę, że Shulker. Dobra, gdzie jest Shulker? Dobra, jest Shulker. I później Blaze. Blaze. <laughs> Fight! Ty! Ten Blaze go nie trafia? No i Shulker wygra. Shulker przechodzi do ostatniej ćwierci finału. Dobra. Teraz jakie moby przejdą do półfinału? Ten kontra Windykator. Tutaj Warden wygra. Warden go rozniesie na strzała. Poleci Windykator. Fight! No i ja tak jak mówiłem, Warden tylko go dotknął. I Windykatora nie ma. Warden przechodzi. Nie! Kurde. Czekajcie. Czekaj. Chwilę. Dobra.
Da, Warden przechodzi do półfinału. Teraz zombifikowany piglin kontra pillager. Ja mówię zombie piglin. A gdzie ten zombie piglin? Pillager! Gdzie ten pillager? Dać mi go. 3, 2, 1, fight. No i zombie pigman przechodzi do półfinału. Dobra, Wither kontra Piglin Brutal. Ja mówię ten. Jak on się nazywał? Wither kontra Piglin Brutal. A nie, najpierw Withera. Wither! Dobra. Gdzie ten Piglin Brutal? Dobra, najpierw poczekamy, aż ten Wither wybuchnie. No i już wybuch. Fight. Ole poleciał ten piglin. Wither nawala w niego. No i Wither go rozniósł. Okej. Wither przechodzi do półfinału. Enderman kontra Shulker. Ja mówię Edek z krainy połamanych kredek. Ok, teraz Shulkerox. Shulker Box. Aha. No i znowu to samo. On się teleportuje, Enderman. Ale Enderman już walczył z Shulkerem. Ej, nie możecie się pogodzić ze sobą. Jeszcze raz fight. Fight, macie się bić, a nie.
Ej, czemu ty go nie gonisz? Ej, goni go. Ej, bij go, a nie. Jaki cwany. Jaki cwany. Gdzie on się teraz jest? Dobra, jesteś. Tutaj, chłopie. Dobra. Kto przejdzie do finału? Warden kontra Zombie Piglin. No Warden go na strzała walnie. Tak jak Windykatora wcześniej. Dobra, czas zebrać tego expa i te strzępy. Bo pełno puszczają. Zombie Pigman. Dobra. No i tak jak mówiłem, Warden go walnął na strzała. Dobra. Warden przechodzi do finału. Dobra. Wither kontra Enderman. Przecież to jest oczywiste, że Wither to wygra. Witherek, Witherek. A, Wither jest tam. Zapomniałem. O nie, żebym się nie teleportował do tego Withera. Dobra. Fight! Ale ej, Warden, ten Enderman się teleportuje. Ok. Dobra. Ale się teleportuje. Zginął ten Enderman? Czekaj. Jeszcze raz, fight. Zabił go już. Zabił go już. Dobra, można go tu zostawić. On przechodzi do półfinału. Znaczy do finału. Co ja gadam? Warden kontra Wither. Dobra, widzowie. Jeśli obstawiacie, że wygra Warden, zostawcie suba, a jak Wither, to lajka.
Dobra. Wardenix. 3, 2, 1. Fight! Zaraz zaczęli. Tak, atakują już. A Wither ma przewagę. O, Warden strzelił Sonic Boomem w tego Withera. Dobra. O, ale dostaje Wither. A, ja obstałem, że Warden. Dobra. Ok, tutaj musicie pooglądać, kto wygra. Ja obstawiam, że ten Wither, znaczy ten Warden. Dobra. Ale dostaje ten Warden. Dobra. Ale dostaje ten Warden. I Wither też dostaje. Wither w niego nawala tymi czaszkami. Jakie głośne ci dźwięki. Chyba nie wiem, czy nie wiem, czy nie głośniejsze. O, Wither już padł. Dobra. Warden wygrał! Warden wygrał! Warden wygrał! Warden wygrał! Dobra, z mojej strony to na tyle. Zostawcie subskrypcję i lajka dla Wardena, że wygrał. On jest tam za mną i właśnie zginął. No i co? Narka!